Porzuceni. Autor Nicolas Dominique. Korekta Gandzia. Pre-reading Go for Gold. Dolar osiemdziesiąt cztery. Rozdział trzynasty. Wrogowie. Niespokojne księżniczki krążyły po komnacie tronowej, próbując poukładać sobie w głowie wszystkie fakty. Śledztwo Luny doprowadziło do odkrycia kilku naprawdę zatrważających faktów, które trapiły pałac od dziesiątek lat. Celestia siedziała przy oknie ze spuszczoną głową. Była naprawdę przybita faktem, iż tak zaufany kucyk okazał się zdrajcą. Znała Amber Quilla od samego początku jego służby na zamku Canterlot. Za młodu był trochę niepokorny i z problemami z autorytetami, jednak był również bystry i pracowity, dzięki czemu szybko zdobył jej szacunek i zaczął błyskawicznie awansować w hierarchii, ostatecznie otrzymując pozycję głównego administratora poczty, jak i dyplomaty. Pani Dnia nie potrafiła odszukać w pamięci chociaż jednego negatywnego zachowania dorosłego jednorożca. Zawsze mogła na niego liczyć. To on wspierał ją w chwilach słabości. To jemu powierzała swoje sekrety. Miała do niego tak wielkie zaufanie. Momentalnie wszystko rozsypało się jak domek z kart. Księżniczka Luna krzątała się wokół, raz za razem tupiąc wściekle nogą o marmurową posadzkę sali. Nie mogła winić swojej siostry, że ta w porę nie dostrzegła niebezpieczeństwa. Każdemu przecież zdarza się zaufać niewłaściwej osobie. Irytował ją fakt, że to wszystko trwało od wielu, naprawdę wielu lat. Amber Quill i kilka innych kucyków, które również zniknęły ze swoich stanowisk, sączyły słodką truciznę w duszę Celestii, zdobywając jej przyjaźń i zaufanie, dzięki czemu cieszyły się dużo większą autonomią w pałacu niż ktokolwiek inny. Nie potrafiła jednak myśleć również o innym fakcie. Ktoś doskonale wiedział, czyje listy powinny zostać zapomniane. Władczyni snów wielokrotnie przecierała oczy ze zdumienia, widząc imiona kucyków na kartkach pożółkłego papieru. Praktycznie każdy z nich w późniejszym okresie dokonał czegoś złowrogiego. Grey Dust został przywódcą porzuconych, żyjąc w przekonaniu, że Celestia włada pod dyktando możnych i za nic ma losy swoich ukochanych podwładnych. Siostry Pie wielokrotnie wspomniały o tym, jak ich rodzinna farma stoi na krawędzi bankructwa, ponieważ większe zakłady kamieniarskie dokonały zmowy cenowej, a później też przejęły bezkarnie ich dom za bezcen. W późniejszym czasie Limestone i Marble Pie stały się znanymi terrorystkami, których sposobem działania było wysadzanie maszyn do obrabiania kamieni. Inna mała klaczka prosiła o pomoc dla swojej mamy, która popadła w uzależnienie od jakiegoś zebryckiego zioła. Także i w jej przypadku nic się nie stało, a narosła przez lata nienawiść sprawiła, że Equestria usłyszała o niej jako Dark Lily, zabójczyni strażników miejskich.
Któż jednak mógł wiedzieć, jak potoczą się ich losy? Zastanawiała się Luna, krążąc po pomieszczeniu. Nikt przecież nie ma tak wielkiej mocy, by widzieć przyszłość. Nawet ta, witalna różowa klacz z Ponyville, Pinkie Pie, potrafi jakimś zrządzeniem losu przewidzieć wydarzenia zaledwie o kilka sekund. Nawet Discord w pełni swojej mocy nie byłby w stanie dokonać czegoś takiego. Z tych przemyśleń wytrąciło ją rozpaczliwe pukanie do wrot. Granatowa Alicorn zbliżyła się w nadziei, że będzie to pałacowa ochmistrzyni Dawnblade. Pegas, która służyła Celestii już trzydzieści lat i nic nie wskazywało, by szybko miała zakończyć swoją służbę. Nie miała jednak pojęcia, dlaczego miałaby łaskotać tak natarczywie. Ku zdumieniu Luny za drzwiami zobaczyła jedynie Paperclip, którą posłała. Naczelniczka poczty dyszała ciężko, a po jej czole spływał pot wymieszany z krwią. Jej ciało pokrywały mniejsze lub większe rany. Towarzyszył jej lekki, acz wyczuwalny zapach lawendy. Luno, co to za... Na wszystkie gwiazdy! Wykrzyknęła pani dnia, widząc poranioną naczelniczkę. Od razu przeteleportowała się tuż obok swojej siostry, przeniosła ranną jednorożec do wnętrza sali i użyła zaklęcia regenerującego. Pani Nocy tymczasem wykorzystała ten czas, by zamknąć i zareglować wejście. Paperclip czuła się oszołomiona. W jednej chwili szła długim korytarzem do pokoju ochmistrzyni, a w kolejnej biegła po różnych komnatach, unikając rozszalałych kucyków. Początkowo nie potrafiła przypomnieć sobie niczego więcej prócz intensywnego zapachu lawendy, który towarzyszył jej i teraz, ale wraz z działaniem uzdrawiającego zaklęcia księżniczki Celestii wracała jej pamięć. Paperclip, jak się czujesz? Usłyszała troskliwy głos Celestii. Lepiej, księżniczko, odparła wciąż lekko rozkojarzona naczelniczka. Po chwili jednak jej oczy się rozszerzyły. Księżniczko Celestio, przestań mnie leczyć! Szybko, o, oni, oni czują magię! Pani dnia spojrzała na klacz zdziwiona. Nim jednak zielona jednorożec zdołała wyjaśnić swoje zachowanie, coś z impetem uderzyło o drzwi. Paperclip pisnęła momentalnie, odskakując na drugą stronę sali. Słyszała jakieś odgłosy, ale ich zrozumienie zakłócało uporczywe syczenie. Kim oni są? Usłyszała głos Celestii. Z złem! Wyłkała Paperclip. Mro... mroczne zjawy! Nightmare Moon! Teraz, gdy jej serce kołatało jak szalone, a adrenalina ponownie popłynęła w żyłach, pamięć powróciła całkowicie. Zgodnie z prośbą księżniczki Luny udała się na drugą stronę pałacu po ochmistrzynię Dawnblade. Ta sędziwa klacz zawsze przerażała Paperclip. Była tak wyniosła i nieprzyjemna w rozmowie. Za każdym razem, gdy musiała coś ją zapytać, jednorożec miała wrażenie, jakby staruszka wylała na nią kubeł lodowatej wody. Jej twarz była niczym z kamienia, a usta wykrzywione w wiecznie niezadowolonym wyrazie. Mimo wszystko Paper musiała przyznać, że ochmistrzyni była wybitna w swoim fachu. Może i nieprzyjemna, acz dzięki niej wszystko w pałacu działało jak należy. Idąc korytarzem, naczelniczka poczuła dotkliwy chłód. Nie było to nic dziwnego. Dawnblade uwielbiała chłód i zawsze miała pod swoim kopytem trzech magów, którzy utrzymywali stale niską temperaturę w jej komnacie przez cały dzień i noc.
Stąd też zawsze przy podłodze unosił się biały pył. Tak samo było i dzisiaj, gdy Paperclip stanęła pod drzwiami i zastukała. Spodziewała się usłyszeć skrzeczący głos staruszki narzekającej, że znowu ktoś przeszkadza jej w pracy. Nie usłyszała ani słowa. Zapukała ponownie, ale gdy ponownie nikt jej nie odpowiedział, pociągnęła za klamkę. Widok, który tam zastała, był przerażający. Dawnblade spoczęła w lodowatym kokonie z przerażeniem wymalowanym na twarzy. Klaczy zrobiło się niedobrze, gdyż zauważyła, że ochmistrzyni brakuje tylnej nogi. Powstrzymała jednak odruch wymiotny, gdy zorientowała się, czego brakuje w tym makabrycznym obrazku. Nigdzie nie dostrzegła choćby kropli krwi. Cokolwiek spotkało starszą Klacz, z pewnością nie zaszło to tutaj. Wyszła pośpiesznie na korytarz, nawet nie zamykając drzwi. Wcześniej nie zwracała uwagi na otoczenie, lecz teraz uświadomiła sobie, iż nigdzie nie słyszała kucyków. Pałacowi strażnicy gdzieś zniknęli, podobnie jak pozostała służba. Odruchowo przyspieszyła kroku, próbując jak najszybciej dobiec do komnaty tronowej. Korytarzem przeleciał lodowaty wiatr, który momentalnie zgasił wszystkie magiczne pochodnie. Paperclip odruchowo użyło zaklęcia błysku, by rozświetlić pomieszczenie. Podłoga, mimo iż wyłożona kamiennymi płytami, drgała lekko z każdym jej krokiem, powodując u niej dreszcze. Wtedy właśnie usłyszała ciche syknięcie. Pisnęła, gdy z ciemności wyłoniła się bestia. Przypominała kucyka, jednak jej ciało było całkowicie czarne i przypominało smołę. Monstrum otworzyło pysk, wydając z siebie bulgoczący, przyprawiający o ciarki odgłos. Klacz wyciągnęła swój nóż, który trzymała zawsze przy sobie w swojej torbie i cięła nim złowrogą kreaturę. Istota mroku syknęła, a z jej rany popłynęła gęsta biała maź. Stwór wycofał się do pomieszczenia, z którego wyszedł, by po chwili pojawić się wraz ze swoimi pobratymcami. Paperclip zaczęła uciekać z krzykiem. Z jednym mrocznym stworzeniem mogła sobie jeszcze dać radę, lecz nie z większą grupą. Bestie próbowały ją dopaść i po krótkiej rozmowie przystąpiły do ataku. Choć Klacz biegła najszybciej jak potrafiła, została trafiona kilka razy. W którymś momencie, przebiegając przez jedną z komnat, straciła butelkę perfum o zapachu lawendy. Teraz pamiętała, skąd u niej ten intensywny kwiatowy zapach. Naczelniczka spojrzała przed siebie, serce jej przyspieszyło, a ciało zaczęło dygotać. Zobaczyła bowiem, że Luna się zmienia. Celestia nawet nie reagowała, być może ona była zbyt przerażona. Obraz zaczął się rozmazywać. Teraz była tylko ciemna pustka i ona, pani koszmarów. Nightmare Moon. Luna patrzyła na to wszystko nieco zaskoczona. Z pewnością wyczułaby obecność nieczystych istot w pałacu na długo, zanim zdołałyby dokonać większych szkód. Spokoju nie dawał jej ten lawendowy zapach towarzyszący Paperclip. Mogłaby przysiąc, że coś jej to przypominało, jednak nie potrafiła sobie przypomnieć. Łupnięcie w drzwi powtórzyło się. Słyszała syczący odgłos wspomnianych bestii, ale jeśli tak było, dlaczego nie wyczuwała niczego niepokojącego? A te uderzenia brzmiały zupełnie jak... Taran? Siostro, coś jest nie tak, powiedziała z pewnością w głosie. Musimy jak najszybciej otworzyć wrota. Luno, tam są siły nieczyste, odparła Celestia. Przecież słyszysz, jak się dobijają.
Wyczułybyśmy je, gdyby tak było, stwierdziła pani Nocy. Czy wyczuwasz, siostro, cokolwiek niepokojącego? Ale tak naprawdę skup się i spójrz. Biała Alicorn kiwnęła głową i spojrzała w stronę drzwi. Wciąż słyszała niepokojące syczenie, lecz nie wyczuwała niczego poza tym. Istoty za wrotami, kimkolwiek były, nie emanowały złowrogą energią, jak spaczone sombra. Nie było niczego prócz syków i zapachu lawendy. Skupiła swoje myśli, coś blokowało jej umysł. Nie potrafiła nazwać tego czegoś, ale z pewnością tam było i wpływało na zmysły. Masz rację, Lun, powiedziała po dłuższej chwili, otwierając oczy. To jakieś silne zaklęcie, które wpływa na nasze umysły. A te łupnięcia to z pewnością taran, stwierdziła granatowa Alicorn. Żołnierze próbują się tutaj dostać. Musimy jak najszybciej odblokować drzwi i zdezaktywować system obrony. Celestia kiwnęła głową. Miała już zająć się usunięciem przeszkody, gdy zwróciła uwagę na Paperclip. Klacz trzęsła się jak osika, a w jej oczach błyszczało szaleństwo. Nie, nie, mówiła przez łzy Paperclip. Nie, dopadli ją znowu, proszę, nie! Kogo masz na myśli? Pytała Celestia. Co widzisz? O, ona! Wskazała kopytem na Lunę. Pani Nocy spojrzała zdumiona na swoją siostrę. Paper, o czym ty? Giń, parszywa Nightmare Moon! Wydarła się na nią zielona jednorożec, po czym skoczyła na nią ze sztyletem. Bitterroot opierała się o ścianę kompletnie zniszczonego namiotu, dysząc ciężko. Po jej twarzy wciąż płynęła lekka stróżka krwi, mająca swoje źródło w rozciętym łuku brwiowym. Ciało generał pokrywało liczne sińce, rany i oparzenia magiczne. Siedziała tak zszokowana i zasmucona, a jednocześnie niezwykle wściekła obrotem spraw. Nie tyle nie potrafiła pojąć, dlaczego jej najbardziej zaufani żołnierze obrócili się przeciwko niej, a tym bardziej jakim cudem nie zauważyła wcześniej niczego dziwnego w ich zachowaniu. Sama zastanawiała się, jakim cudem zdołała przeżyć ten zamach. Przymknęła oczy, próbując poukładać sobie wszelkie fakty. Jej przeciwnicy mieli odpowiednie wyszkolenie, dobrą broń, no i przede wszystkim efekt zaskoczenia. Poza tym nosili dobrze jej znane zbroje rozpraszające magię. Wiedziała, że jej ataki magiczne będą w tym starciu zdecydowanie zbyt słabe, by uczynić im jakąkolwiek krzywdę. Mimo wszystko napastnicy popełnili błąd, gdy postanowili rzucić się na nią jednocześnie. Wyglądało na to, że w swoim doskonałym planie nie przewidzieli tego, kto pierwszy ma zadać cios. W efekcie dali Bitterroot czas na unik, a dodatkowo sami się poranili mieczami, próbując dopaść ją na wąskiej przestrzeni. Z kolei dwa jednorożce swoimi magicznymi pociskami jedynie trafiły w grzbiety swoich braci, pozostawiając na ich ciele wypalone ślady. Powietrze przeszył smród spalonej sierści i mięsa. Lavender, który na czas ataku się wycofał, zauważalnie klepnął się kopytem w czoło, widząc głupotę swoich podwładnych. Szybko wyczarował mały pocisk i uderzył nim w Bitter. Generał zdążyła go uniknąć, lecz wtedy po akcji wkroczyli pozostali magicy, których zaklęcia tym razem dobiegły celu.
Peter z cichym sykiem wylądowała na skrzyni z owocami, rozsypując znajdujące się tam pomarańcze. Teraz na jej boku widniało spore oparzenie. Uniosła głowę i uskoczyła w bok, unikając cięcia toporem. Kopnęła napastnika w brzuch, odrzucając go na lewo, samej uciekając na prawo. Nie zdołała jednak wyjść z tego bez szwanku. Atak mieczem pozostawił na jej tylnej nodze niemałą ranę, płytką, acz bolesną. Wykorzystując moment zawahania spiskowców, chwyciła czarem lewitującym leżące pomarańcze i zaczęła ciskać nimi po twarzach przeciwników. Co prawda, otaczające owoce magiczne pole szybko zniknęło w pobliżu zbroi żołnierzy, którzy stali tuż przy niej. To jednak nadany pęd był tak duży, jak gdyby wystrzeliła je z procy. Było to jej autorskie zaklęcie, które wymyśliła lata temu. Nie wykorzystywała go zbyt często, lecz zawsze poświęcała kilka godzin w tygodniu na jego dopracowywanie. Trening zdecydowanie się opłacił, bo napastnicy wręcz zatrzymali się na widok latających pomarańczy. Nawet Lavender, pierdolony zdrajca, syknęła w myślach Bitter. Patrzył ze szczerym zdumieniem w oczach na to, jak jego podwładni lądują na ziemi powaleni owocami. Zielona jednorożec nie czekała jednak, aż jej oprawcy zdołają odzyskać kontrolę nad sytuacją. Wyciągnęła z pochwy przypiętej do przedniej nogi swój nóż i rzuciła się na leżącego żołnierza. Ogier zabulgotał coś niewyraźnie, gdy klacz wbiła mu ostrze w gardło i przekręciła. Następnie umorusana krwią generał chwyciła leżący w pobliżu miecz, w międzyczasie zamroczając drugiego magika pomarańczą, sprawiając, że bariera wokół namiotu się zachwiała, po czym opadła. Ostrzem swojego miecza z furią przebiła odzianego w lekką zbroję skórzaną kuca ziemnego. Spojrzała mu z gniewem w oczy, patrząc, jak powoli uchodzi z niego życie. Wtem jej ciało trafił ognisty pocisk Lavendera. Peter z syknięciem bólu wylądowała w kącie namiotu, tracąc kontakt ze swoimi oczami. Zobaczyła, jak jej dawny przyjaciel szykuje wraz z drugim jednorożcem kolejną kulę ognia, a pozostali przy życiu kuc ziemny i Pegaz wycofują się. Klacz postanowiła wykorzystać fakt, iż skrzydlaty żołnierz wisiał nad ziemią. Mogła teraz wykorzystać pewną wadę antymagicznych zbroi. Kiedyś głośno przeklinałaby fakt, że wciąż nie wyeliminowano małego błędu konstrukcyjnego Pegazich pancerzy. Jednak teraz mogła jedynie dziękować Celestii za to zaniedbanie. Kto by pomyślał, że właśnie to jej uratuje życie. Choć pancerz w dużym stopniu osłabiał działanie wszelkich czarów, magiczna bariera nie nadążała za szybko poruszającymi się skrzydłami Pegazów. A poza tym nie obejmowała osłoną ostatnich lotek ich skrzydeł. Gdy Lavender i jego towarzysz posłali w nią ognistą kulę, chwyciła swoją magię za nieosłonięte miejsca ich lotnika, po czym pociągnęła do siebie. Nie pamiętała kilku kolejnych chwil, ale wrzask wyjącego z bólu Pegaza wrył się w jej mózg na dobre. Za każdym razem, gdy usłyszała podobny odgłos dobiegający z oddali, zbierało jej się na wymioty. Nie potrafiła sobie przypomnieć tego, w jaki sposób uśmierciła jednorogiego towarzysza Lavendera, chociaż wystający z jego oka nóż dawał jej sporą odpowiedź co do tego, co mogło się wydarzyć. Jej dawny przyjaciel z kolei leżał niespełna metr dalej z mieczem wbitym w tułów. Jego ciało pokrywały liczne rany cięte i kłute. Wyglądało na to, że wpadła w zrozumiałą furię. Nie wiedziała też, jakim cudem znalazła się pod jedyną ocalałą ścianą namiotu. Chyba straciłam przytomność po tej walce, stwierdziła, uspokajając oddech.
Teraz wyraźnie usłyszała odgłosy walki, szczęk mieczy, tęten kopyt, krzyki umierających i jęki rannych, od których kotłowało jej się w żołądku. Dźwignęła się powoli i ruszyła kulawym krokiem w stronę wyjścia. Bolały ją wszystkie kończyny, jednak nie miała zamiaru pozwolić, by coś tak błahego powstrzymało ją przed zajęciem się czymś bardziej poważnym niż kilka ran na jej ciele. Widok, który ujrzała, szczerze ją zaskoczył. Spodziewała się ataku ze strony porzuconych, tudzież innych nieczystych sił, o których otrzymała raporty. Tymczasem jednak na przedpolach miasta pojedynkowali się jej niedawni podwładni. Kucyki ścierały się w bratobójczej walce. Niektóre z nich zdawały się być odporne na ciosy w głowę, mimo braku hełmów. Bitterroot dostrzegła w ich grzywach czerwone pióra podobne do tych, które posiadali jej niedoszli zabójcy. Pióra były bez cienia wątpliwości magiczne i działały absorbująco. Choć dawało to tym zdrajcom pewną przewagę, ci w większości należeli do szeregowych i gorzej wyszkolonych żołnierzy. Dostrzegała niespełna kilka kucy wyższych rangą. Pozostali ciężko zbrojni wciąż walczyli po jej stronie i bili przeciwników, krzycząc: w imię księżniczek! Generał chwyciła magią niewielki kamyk leżący pod jej kopytami. Póki co zajęci walką żołnierze nie zauważyli jej obecności. Nie pozwolę wam na to, pierdoloni zdrajcy! Syknęła w myślach, posyłając skalny pocisk w jednego z kucy z piórem. Zgodnie z przewidywaniami nie wyrządziło mu to większych szkód, ale ten atak zaburzył jego koncentrację. Rekot wbrew wszelkim szkoleniom odwrócił głowę, a gdy ujrzał jej wściekłe spojrzenie, na jego twarzy wymalowało się zaskoczenie. Po chwili jednak leżał już martwy na ziemi, a z jego tętnicy szyjnej tryskała krew. Bitterroot zachwiała się lekko, ale utrzymała równowagę. W wojowniku, który walczył z mniej doświadczonym żołnierzem, rozpoznała zastępcę kapitana gwardii pałacowej, jednorożca imieniem Bronze Shield. Był dość wysoki i prawie dorównywał wzrostem niższej z królewskich siostr, księżniczce Lunie, co było jego cechą charakterystyczną. Nie miała z nim zbyt wiele do czynienia, jednak znała jego czyny i wiedziała, że jest mężnym i odważnym kucykiem, gotowym stawić czoło wszystkiemu, co może zagrozić Equestrii. Pani żyje? Zapytał zaskoczony, lustrując ją uważnie. Sły- słyszałem wybuch i, i kłusowałem do pani namiotu, a, ale powstrzymało mnie te dranie. Żyję, żyję, odparła poirytowana. Co się tutaj stało? Jak tylko zniknęła pani ze swoimi doradcami, rozpętało się piekło. Kilku naszych ozdobiło się tymi piórami i rzucili się na nas, mówiąc, że panią zabili. Nie tak łatwo mnie zabić, stwierdziła Bitterroot dumnym głosem. Jak wygląda sytuacja? Bardzo dobrze, odpowiedział Bronze Shield, podchodząc do niej bliżej. Piórkowcy mieli efekt zaskoczenia, ale my mamy doświadczenie. Kwestią czasu pozostaje ich rozbicie. Lada chwila, z pewnością nasi żołnierze wrócą tutaj i z pewnością bardzo się ucieszą wieścią, że pani żyje. Rozejrzał się wokół. Nim generał zdążyła cokolwiek odpowiedzieć, jednorożec cisnął w nią magicznym pociskiem. Osłabiona i otępiała Bitterroot nie była w stanie zareagować. Uderzyła boleśnie grzbietem o ziemię, po czym wpadła do namiotu. Bronze Shield ruszył tuż za nią, nie dając szans na kontratak. Momentalnie przycisnął ją do podłoża, boleśnie uciskając kopytami jej rany. Niestety nasz plan nie obejmuje twojego przeżycia, Bitter, wysyczał, sięgając po sztylet przypięty do nogi. Jakieś ostatnie słowa? O, obyś zdechł w piekle.
Zdrajco. Syknęła, co jej oprawca skomentował uśmiechem. Potem zapadła ciemność. Maroon Light i Grey Dust kluczyli wąskimi uliczkami Filadelfii, próbując się wydostać z pogrążonego wojną miasta. Choć przywódca porzuconych początkowo nie do końca wierzył w jej słowa, gdy już znaleźli się na powierzchni, zaczął tego żałować. Nie było tutaj nikogo, kto by na niego czekał. Jego sojusznicy albo zaszyli się w domach, broniąc własnego dobytku przed zakusami szabrowników, albo już teraz dołączyli do Bruskika lub Dark Foga. Wszystko szło po jej myśli, unikając głównych ulic, obchodzili bokiem głównie centra zamieszek oraz nieliczne oddziały Celestii, które wkroczyły do miasta. Słyszała bowiem o wydarzeniach przy jednej z barykad, gdzie zaatakowano kogoś z rodziny generał Bitterroot. Natarcie berserków skończyło się ostatecznie klęską, aczkolwiek siły wojskowe zostały w pewnym stopniu osłabione i obdarte z morale. Teraz, gdy szukali zemsty na tych, którzy odważyli się wykorzystać źrebaki w walce, z pewnością dopadliby pierwszego lepszego porzuconego, zabili go, a dopiero potem dociekali, czy był winny, czy też nie. Maron nie mogła dopuścić do tego, by to właśnie spotkało Greya. I tak jest bardzo potulny, pomyślała, spoglądając na niego. Ogier szedł zamyślony, patrząc gdzieś w dal. Spodziewałam się, że będziesz bardziej oporny. A tu proszę, sam mi przyznałeś rację. Jeszcze tylko trochę i wszystko będzie za nami. W którymś momencie usłyszała łoskot za swoimi plecami. Szybko odwróciła głowę i ujrzała leżącego na ziemi kuca ziemnego z małą raną na czole. Wyglądał na nieprzytomnego, tuż pod nim ujrzała stos cegieł, ten sam, który przed chwilą przeskoczyła. Najwyraźniej zamyślony ogier nie zauważył tej przeszkody. Nie, nie, piurwa nie! Syknęła przerażona w myślach, natychmiast do niego podbiegając. Nie, to się nie dzieje. Grey, Grey, słyszysz mnie? Grey Dust miał mętlik w głowie. Jeszcze chwilę temu szedł za swoją ochroniarką, rozmyślając nad dalszymi posunięciami. A tu nagle zobaczył przed sobą potrząsającą nim Maroon Light. Co, co się wymamrotał. Dobrze, że żyjesz. Klacz odetchnęła. Potknąłeś się o cegły, naprawdę musisz bardziej uważać, Grey. Szary kot spojrzał za siebie i ujrzał wspomnianą górę gruzu. Był wręcz zdumiony, że wcześniej tego nie zauważył. Potknął się i grzmotnął głową w ścianę. Osunął się bezwładnie, tracąc na kilka sekund przytomność. Gdy już otworzył oczy i spojrzał na zatroskaną twarz Maroon Light, pojął, co tak naprawdę robi. Uciekał. Porzuceni walczyli, a on uciekał z tego okrętu niczym najpospolitszy szczur. Czy takie właśnie mam dać im świadectwo? Spytał sam siebie w myślach. Przecież teraz jestem równie fałszywy co Celestia. Jak mogłem być aż tak głupi, by dać się pokierować instynktom? Musimy iść dalej, powiedziała Maroon Light. Jeszcze tylko kilka ulic. Nie. Ochroniarka spojrzała na niego zdumiona. Nie? Powtórzyła. Przecież, przecież sam tego chciałeś. Mówiłeś, że to jedyny sposób. Wiem, ale myliłem się, Maroon, powiedział Grey. Przez moment dałem się ponieść instynktowi. Te cegły nie znalazły się tutaj przypadkowo, moja droga. Potrzebowałem tego upadku, by się podnieść. O, o czym ty mówisz?
Przez moment pozwoliłem sobie zapomnieć o tym wszystkim, co zrobiliśmy, zaczął Ogier. Może i niektórzy się pochowali w domach, ale wcale im się nie dziwię, bo jak mają wejść i walczyć o sprawę, gdy my wszyscy, ich przywódcy, pochowaliśmy się w dziurze, tłumacząc to niebezpieczeństwem? I my walczymy o wolność? Splunął. Zachowaliśmy się jak tchórze, gdy inni przelewali swoją krew. Powinniśmy być tam z nimi, walcząc kopyto w kopyto. Nie mogę ich tak zostawić. Nie po tym wszystkim, co się stało. Teraz potrzebują mnie bardziej niż kiedykolwiek. Nie rozumiesz, Marun? Spytał. Gdybym teraz się wycofał, splunąłbym na to wszystko, w co wierzymy. Za daleko zaszliśmy, by teraz się wycofać. Nie, to nie jest koniec porzuconych. Skoro tak mówisz, mruknęła Maroonlight. Ogier zrobił kilka kroków w stronę ulicy prowadzącej do centrum miasta, gdy nagle został sprowadzony do parteru silnym uderzeniem w grzbiet. Nim zdołał cokolwiek powiedzieć, otrzymał kopnięcie w brzuch, które zmusiło go do skulenia się z bólu. Kolejny kopniak pozbawił go tchu i zmusił do rozpaczliwego kaszlenia i chwytania powietrza. Eee, Grey, Grey, usłyszał zimny, kpiący głos ochroniarki. Dlaczego musisz być taki uparty? Nie mogłeś chociaż raz mnie posłuchać? Zawsze ci się wydaje, że jesteś najmądrzejszy w stadzie. Niby słuchasz ludu, a tak naprawdę masz ich gdzieś, byleby tylko szli tam, gdzie ty. Co? Co? Wydyszał z siebie ogier, zanim otrzymał kolejny bolesny cios. Tym razem w tylną prawą nogę. Zawył z bólu. Zamknij się, czeka cię to, do czego dążyłeś, kontynuowała. Choć nie patrzył na nią, był przekonany, że się uśmiecha. Umrzesz za swoją rewolucję, jak zawsze to głosiłeś. Kto wie, może nawet zostaniesz bohaterem? Albo zostaniesz zapomnianą ofiarą krwawego, acz nieuniknionego starcia ku oczyszczeniu Equestrii, która spocznie w masowej mogile. Uniosła go za kark z łatwością, jak gdyby był jedynie małym pluszakiem. Spojrzała mu w oczy. Biła z niej satysfakcja, zupełnie jakby czekała na ten moment. Następnie uderzyła go po raz kolejny, tym razem w twarz, po czym rzuciła do klatki. Grey Dust poobijał się boleśnie od metalowych prętów i jęknął z bólu. Spokojnie, Grey. Już za niedługo będzie po wszystkim, powiedziała zadziwiająco łagodnym, kojącym wręcz głosem. Niedługo Bitterroot umrze, a ty, zachichotała, a ty zapiszesz się w historii jako jej morderca. Jeden ze strażników robił co mógł, by wyważyć wrota prowadzące do komnaty tronowej. Mellowfruit, jasnożółta klacz Pegaza w stopniu sierżanta, obserwowała to wszystko z niepokojem. Ściągnęła nawet swojego dowódcę, Cumulus Kickera oraz magiczny taran do pomocy, lecz wzmocnione, zaczarowane wejście stawiało zaciekły opór. No szpiurwa! Syczał ogier, gdy po raz kolejny taran odbił się od wrót, czyniąc im zaledwie niewielką szkodę. Przeklęte zabezpieczenie. Jakim piurwa cudem zadziałało to zabezpieczenie? Syknął jej kapitan. Co się tutaj piurwa działo? Nie jesteśmy pewni, sir, wyjaśniła stojąca obok żołnierza Mellowfruit, pomiędzy głuchymi uderzeniami tarana. Na razie wiemy tyle, że godzinę temu spokój zakłóciła wrzeszcząca Paperclip Nasza naczelniczka biegała jak oszalała, a na nasz widok zareagowała panicznie, mówiąc, iż jesteśmy pomiotami zła. Z zaskakującą łatwością zraniła kilku naszych, po czym zamknęła się w komnacie wraz z księżniczkami. Próbowaliśmy porozumieć się z Celestią lub Luną, ale nie odpowiadają, ser. A co z Pegazami? Kilku naszych próbowało podlecieć od strony tarasu, ale drzwi są równie mocno zaryglowane i zabezpieczone barierą. Okna są zmętniałe i nie można nic przez nie zobaczyć. Za drzwi dało się słyszeć przeciągły krzyk. Noż cholera jasna, macie się tam piórwa przebić i to już! Huknął Cumulus Kicker. Już!